W Automagazynie witają Państwa i Piotr Nowakowski.
Włodzimierz Zientarski
Panie Włodzimierzu, porozmawiajmy sobie dzisiaj o hybrydach.
o hybrydach. Wie pan, to temat na czasie, bo to coraz popularniejsze samochody.
Ile w takim razie jeździ hybryd po drogach?
Na świecie 6 milionów, z czego w ciągu ostatnich 9 miesięcy przybył kolejny milion. A tu panu pokażę ciekawą historię. Toyota Auris sprzedawana w Europie, co druga już jest hybrydą i to rośnie lawinowo.
Skąd takie zainteresowanie hybrydami?
Ja panu powiem, to jest prosta sprawa. 17 lat Toyota produkuje hybrydy. Te auta są super wygodne, oszczędne, komfortowe, oczywiście niezawodne. Jak ktoś raz wsiądzie do hybrydy, to już nie będzie chciał wracać do samochodu konwencjonalnego. Poza tym, wie pan, przebieg miliona kilometrów Toyotą hybrydową jest całkowicie osiągalny, a cena porównywalna jest do odpowiednika w dieslu.
Czyli głos rozsądku.
Jak pan to wszystko sobie razem podsumuje, to absolutnie najrozsądniejszy wybór.